Siemaneczko wszystkim u mnie na kanale. Na początku chciałbym wam powiedzieć, żebyście zostawili subskrypcję, bo to się wiąże z tym, że będzie konkurs. Konkurs będzie polegał na tym, żeby e, zasubskrybować mój kanał na YouTube i e, mój fanpage na Facebooku. Link będzie w opisie. I teraz tak. E, konkur- e, konkurs będzie od dnia dzisiejszego do końca wakacji. Jeżeli szybciej to wbijecie tysiąc subów, to wtedy, yy, wtedy robimy właśnie rozwiązanie konkursu. Wygraną w konkursie będzie to, że ja yy, wam kupuję na Steamie dowolną grę, yy, dowolne jakieś yy, dodatki do gier o wartości stu złotych. Losowanie będzie yy, za pomocą aplikacji, więc nic nie będzie raczej oszukane i to będzie robione na live. I tak ogólnie to chciałbym was jeszcze dzisiaj zaprosić na live'a tutaj o godzinie dwudziestej, tutaj o godzinie osiemnastej może. I tak ogólnie to dzięki wszystkim za uwagę i chciałbym, żebyście to rozesłali to do jak największej ilości osób, żeby jak najwięcej zasubskrybowało osób i żeby jak najszybciej się odbył konkurs. Dziękuję, na razie się ma, elo, cześć.